Cześć kochani, już są święta, a ja na prezent dostałam też zagraniczne słodycze, więc dzisiaj sobie je przetestujemy, więc zapraszam na odcinek. Okej, pierwszy napój. Tak wygląda oto. Mogę bardziej poświecić. Kosztował 11 zł w half price i testujemy. Okej. Bardzo pyszny. Ja polecam. Mi mega smakuje. Więc następny produkt. Ok, następny produkt. To jest to. Ja miałam takie, tylko chyba smak borówka. To jest, nie wiem skąd, bo... O dobra, też z half price. Kosztowało 23 zł. Nożyczki. Ok, już mam. To zawsze się tak ciężko otwierało. Ok. Tu się prezentuje. Otwieramy sosik. Chyba... Ok. Sama frytka. Pycha. Mega dobra. Z sosikiem. To jest to. Bardzo dobra. Polecam. Ok, następny produkt. Hop. Tak on wygląda i też half price kosztował 13 zł. Wygląda w środku to tak. I próbujemy, ale muszę na początku połknąć całą frytkę, bo bardzo się klei. Ok. Weźmiemy sobie wszystkie smaki. Ok, mam wszystkie smaki. Teraz pomarańczowy testujemy.
Takie? Nawet dobra. Żółte. Powiem tak, chyba wszystkie smakują tak samo. Jeszcze zobaczymy z tym. Wszystkie tak samo raczej. Może się trochę różnią, ale raczej tak samo. Popiję moim napojem. I ostatni. Nawet, nawet. Następny produkt. Teraz mamy to. To też jest half price. Kosztowało 9 zł. Nie wiem, co to jest, boję się tego jeść. No i testujemy. Nie wiem, czy wszystko to są zagraniczne słodycze, ale raczej tak. Okej, otwieramy to. Stresuję się. Okej, to są takie kuleczki. Zielona. Nieraz sprzedają takie też, takie długie kulki. To jest to samo. To resztę nie będę próbować, bo wiem, że reszta to na pewno to samo. To są po prostu takie jakby kuleczki. Ale ja lubię, więc bardzo mi smakuje. Następny produkt. Właśnie ja też to widziałam w half price, kosztuje 22 zł i ja to bardzo, bardzo, bardzo chciałam. Po prostu to jest bardzo fajne i raczej smaczne, ale przetestujemy. Ok, otwieramy. Widzimy się za chwilę. Ok, już mamy. Nie wiem, raczej nic nie widać. Okej. Dobra, mamy jakieś. Pierwszy. Nawet, nawet.
Nawet dobre. Następny. Okej, tamte było też trochę dobre. No, to takie średnie. Następny produkt. SpongeBob Kanciastoporty. To jest też z Half Price. Kosztowało 14 zł. Hamburgerki. Wow! Mega cute! Zobaczymy, jak ten hamburger będzie smakować. Okej, rozdzielmy sobie go. Bułka. Wszystko smakuje tak samo, więc zjem sobie takiego hamburgerka dużego. Klejące. No i to koniec naszego odcinka. No więc to koniec.
A jeszcze zobaczmy, przetestujmy to, bo od Mikołaja dostałam oto takie rzeczy. Więc który? Jabłuszko czy wiśnia? Wiśnie, dobra, to ja jabłko. I teraz tak, to trzeba odciąć. Czekaj, mówię ja pierwsza. Delikatnie i to do miarki tej. O Boże, to jest to.
Jak chodzi na temat hamburgerów, nie są najlepsze, bardzo słodkie.
Oj, garaleta.
Bardzo mi picie smakuje.
Dobra, dawaj. Obcinaj.
Z galaleta.
Może kawałek obcinać. Pamiętasz ten filmik? Ten, <gasps> co im tak to wpadało?
Tak!
To jest to! Chyba.
Zaraz wracamy. Zaczynamy. Ja całego do buzi nie biorę.
No, pyszne. Dobra, ja teraz idę do rodziców i im to pokazać, ale już sama, okej? Serduszka, rady się
To pa!